Cześć, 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 witam serdecznie z tej strony Gracjan, a tutaj jest właśnie wschód słońca nad morzem. Piękny wschód słońca widać tutaj właśnie i bardzo ładny widok. Dzień wstaje. Następny, kolejny dzień nad morzem. Wstaje słońce. Piękny wschód słońca. I tutaj dookoła widać plażę. I z drugiej strony plaży już pojedynczy ludzie są na plaży. No i tutaj piękny wschód słońca. A jest godzina przed piątą. Przed piątą godziną rano jest, a już właśnie piękny wschód słońca można podziwiać. Także pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich tutaj z pięknego wschodu słońca nad morzem. Pozdrawiam serdecznie i na razie cześć, cześć, cześć.